W tym filmie, który zaczniemy dzisiaj, porozmawiamy o potężnej, cudownej modlitwie do świętego Józefa, która w ciągu dwudziestu czterech godzin rozwiązuje to, co niemożliwe. W chwilach skrajnej pilności, gdy cienie wątpliwości się kładą, a wszelkie ludzkie rozwiązania się wyczerpują, gdy rozpacz uparcie obejmuje serce, a strach szepcze, że nie ma wyjścia, właśnie w tej chwili głębokiej bezbronności wiara objawia się jako latarnia morska, a wielu wierzących, w akcie całkowitego poddania, zwraca się do święta Józefa, milczącego opiekuna świętej rodziny, ziemskiego ojca, który nosił dzieciątko Jezus w ramionach i chronił Maryję z niezachwianym oddaniem, którego Kościół powszechny uznaje za patrona pracowników, rodzin, a przede wszystkim tych, którzy stają w obliczu pozornie niemożliwych bitew, dlatego jest wzywany jako święty rzeczy niemożliwych, tego, którego wstawiennictwo przełamuje niewidzialne bariery i czyni cuda tam, gdzie ludzka logika nie widzi już nadziei, ponieważ jego związek z boskością jest tak intymny, że jego prośby odbijają się echem z niezwykłą siłą w niebiosach, przynosząc szybkie i przemieniające odpowiedzi tym, którzy szczerze wołają. Ta cudowna modlitwa, którą teraz przedstawiamy, to nie tylko puste słowa rzucone na wiatr, ale raczej rzeka łaski, która płynie z serca nieba na ziemię, święty kanał otwarty między ludzką rozpaczą a boskim miłosierdziem, most zbudowany z cegieł najczystszej wiary, który łączy twoją zbolałą duszę z przemieniającą mocą świętego Józefa, skromnego cieśli, który stał się filarem historii zbawienia, ponieważ gdy jest wypowiadana z sercem płonącym nadzieją, każda sylaba tej modlitwy staje się ziarnem cudu, światłem, które rozprasza ciemność, kluczem, który otwiera drzwi zablokowane przez przeznaczenie, ponieważ nie jest to prosta modlitwa, ale wojowniczy okrzyk duszy, która odmawia zaakceptowania porażki, która trzyma się zębami i pazurami boskiej obietnicy, że ludzkie niemożliwości są możliwe w oczach Boga, okrzyk, który przebija jak płonący miecz zasłony zwątpienia i strachu, sadząc na jałowej glebie niesprzyjających okoliczności liściaste drzewo boskiej opatrzności, które wydaje owoc nawet w najsurowszą zimę życia. Żaden kryzys nie jest zbyt wielki dla Boga, ponieważ ta sama moc, która wskrzesiła Łazarza po czterech dniach w grobie, działa nadal. Żaden dług nie jest nieodwołalny, ponieważ Pan, który rozmnożył chleb i ryby, może przemienić twój niedobór w obfitość. Żadna choroba nie jest nieuleczalna, ponieważ te same ręce, które uzdrawiały trędowatych i przywracały wzrok niewidomym, nadal są wyciągnięte nad tobą. Żadna relacja nie jest nieodwracalna, ponieważ miłość, która pojednała ludzkość z Ojcem, Niebieskim, nadal wylewa olej pojednania na najbardziej zranione serca, a wszystko to staje się namacalną rzeczywistością, gdy powierzamy nasze zmagania zrogowaciałym, ale namaszczonym dłoniom święta Józefa, wybranego spośród wszystkich ludzi na strażnika wcielonego słowa, cichego opiekuna, który stawiał czoła nokom niepewności w Betlejem, wyczerpującym podróżom w Egipcie i codziennym wyzwaniom w Nazarecie, nigdy nie odstępując od swojej misji. Dlatego, niezależnie od tego, przez jaką dolinę cieni przechodzisz dzisiaj, niedolę finansową, która dusi twoje marzenia jak ciernie duszące zakróży, konflikt rodzinny, który boli bardziej niż nóż wbity w klatkę piersiową, chorobę, która uparcie sprzeciwia się prognozom medycznym lub jakąkolwiek inną burzę, która kołysze twoją łódką na morzu życia, to święte wezwanie jest czymś znacznie więcej niż zaproszeniem, jest liną rzuconą z nieba, aby uratować cię z otchłani, wyjątkową okazją, aby w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin doświadczyć nadprzyrodzonej mocy wstawiennictwa świętego Józefa, tego, który przenosi góry problemów z taką samą łatwością, z jaką przenosił drewno w swoim warsztacie stolarskim, ponieważ tak jak znalazł w Betlejem, wbrew wszelkiej logice i pośród chaosu spisu ludności, stajnię, która miała stać się pałacem Króla Królów, znajdzie dla ciebie ukryte rozwiązanie, którego nikt inny nie może zobaczyć, otwierając ścieżkę tam, gdzie są tylko mury, tworząc możliwości tam, gdzie świat widzi tylko porażkę, tkając niewidzialnymi nićmi cud, za którym tak bardzo tęskni twoje serce, ponieważ dla świętego Józefa Józefie, święty P R A C O W I T E G O milczenia, nie ma przypadków beznadziejnych, jest tylko łaska, która ma się objawić dla tych, którzy odważą się uwierzyć wbrew wszelkiej nadziei. Dlaczego San Józef może pomóc w ciągu dwudziestu czterech godzin? Święty Józef był kimś o wiele więcej niż tylko widzem historii zbawienia, był cichym fundamentem podtrzymującym świętą rodzinę w najbardziej krytycznych momentach, wiernym opiekunem, który chronił Maryję i Dzieciątko Jezus przed groźbami Heroda, prowadząc ich przez pustynię do Egiptu z niezachwianą odwagą, pokazując, że jego ochrona była nie tylko fizyczna, ale i duchowa, ponieważ niósł w ramionach samego Syna Bożego, a w sercu odpowiedzialność bycia podporą wcielenia Słowa, stając się w ten sposób doskonałym wzorem ojca, męża i boskiego opiekuna, którego przykład bezwarunkowej wiary nadal inspiruje miliony wierzących w ich codziennych zmaganiach. Jako patron robotników, święty Józef głęboko rozumie zmagania tych, którzy ciężko pracują dzień po dniu, aby utrzymać swoje rodziny, podczas gdy on sam pocił się w swoim warsztacie stolarskim, aby zapewnić utrzymanie świętej rodziny, przemieniając surowe drewno w meble tymi samymi rękami, które witały Zbawiciela świata. To właśnie to ziemskie doświadczenie czyni go tak wrażliwym na apele tych, którzy zmagają się z trudnościami finansowymi, bezrobociem lub kryzysami zawodowymi.
Istnieją niezliczone świadectwa ludzi, którzy po oddaniu się pod jego opiekę, widzieli tajemniczo otwierające się drzwi, okazje pojawiające się znikąd i spłacane długi w sposób, który przeczy ludzkiej logice, dowodząc, że jego wstawiennictwo czyni prawdziwe cuda w najbardziej konkretnych obszarach istnienia. Szczególna relacja między świętym Józefem a Jezusem Chrystusem nadaje jego wstawiennictwu wyjątkową moc, ponieważ jako przybrany ojciec Odkupiciela zajmuje on niezrównane miejsce w boskim planie, będąc tym, który nauczył Syna Bożego chodzić, mówić i posługiwać się narzędziami ciesielskimi, tworząc więź miłości i szacunku, która przekracza czas i przestrzeń, sprawiając, że jego modlitwy w niebie mają niezwykłą wagę, o czym świadczą niezliczone relacje wierzących, którzy doświadczyli zaskakujących łask po zwróceniu się do Niego z prawdziwą wiarą, od pracy uzyskanej w ostatniej chwili, gdy wszystkie drzwi wydawały się zamknięte, po pojednanie rodzinne, które wydawało się ludzko niemożliwe, przechodząc przez niewytłumaczalne uzdrowienia fizyczne i cudowne rozwiązania problemów, które trwały przez lata. Historie krążące wśród czcicieli święta Józefa nie są zwykłymi pobożnymi opowieściami lub legendami religijnymi, ale żywymi zapisami boskiego działania w codziennym życiu tych, którzy wołają z autentyczną wiarą, tworząc imponującą mozaikę niebiańskich interwencji, które przeczą ludzkiej logice i potwierdzają niezwykłą moc tego skromnego cieśli wyniesionego do chwały ołtarzy, prawdziwe archiwum współczesnych cudów, które gromadziły się przez wieki i nadal się mnożą w naszych czasach, pokazując, że wstawiennictwo święta Józefa nie zna granic czasu ani przestrzeni, gdyż dociera w równym stopniu do bogatych i biednych, mądrych i prostych, młodych i starych, na wszystkich szerokościach geograficznych globu, gdzie są serca otwarte na działanie łaski. W przypadku trudności finansowych historie powtarzają się z nieuniknioną synchronizacją. Samotne matki zagrożone eksmisją znajdują anonimowe koperty z dokładnie podanymi kwotami, aby zapłacić zaległy czynsz dokładnie w wyznaczonym terminie. Osoby przewlekle bezrobotne otrzymują nieoczekiwane oferty pracy po odbyciu trzydziestodwudniowej nowenny. Właściciele małych firm na skraju bankructwa widzą, jak ich biznesy niewytłumaczalnie odzyskują siły po umieszczeniu wizerunku świętego pod kasą fiskalną. Dyrektorzy zwolnieni bez uzasadnionego powodu otrzymują odszkodowania przewyższające wszelkie oczekiwania, gdy już stracili wszelką nadzieję, a nawet całe kraje pogrążone w kryzysie gospodarczym odnotowały niezwykłe wydarzenia po poświęceniu swoich narodów świętemu Józefowi, co dowodzi, że jego ochrona rozciąga się od potrzeb indywidualnych po zbiorowe W dziedzinie relacji rodzinnych świadectwa są równie imponujące. Rodzice i dzieci rozdzieleni przez dziesięciolecia urazy nagle się godzą po prostym błogosławieństwie olejem święta Józefa. Pary na skraju rozwodu rozniecają na nowo uśpioną miłość, gdy zaczynają wspólnie odmawiać modlitwę świętego spraw beznadziejnych, rodziny rozdarte sporami o spadek znajdują pokojowe rozwiązania, które wprawiają prawników w zakłopotanie, zbuntowani młodzi ludzie, którzy porzucili wiarę, wracają do domu i do kościoła po jasnych marzeniach ze świętym cieśli, a nawet po ludzku nieodwracalne sytuacje, takie jak skomplikowane adopcje lub przedłużające się postępowania prawne, rozwiązują się harmonijnie, gdy oddają się pod płaszcz święta Józefa, pokazując jego wyjątkową moc przywracania jedności rodziny, co pokazuje jego wyjątkową moc przywracania jedności rodziny. W dziedzinie ochrony zdrowia udokumentowane doniesienia przeczą sceptycyzmowi, śmiertelnie chorzy pacjenci otrzymują niewytłumaczalne wydzieliny po dotknięciu relikwii świętego, diagnozy zaawansowanego raka ulegają zmianie, gdy guzy znikają bez naukowego wyjaśnienia po żarliwych nowennach, chorzy psychicznie pacjenci odzyskują przytomność umysłu podczas pielgrzymek do sanktuariów Józefa, paraliż uważany za nieodwracalny nagle ustępuje po obietnicach złożonych przybranemu Ojcu Jezusa, a nawet lekarze ateiści nawracają się po tym, jak są świadkami uzdrowień przeczących wszelkim naukowym paradygmatom, co dowodzi, że dla Boga i Jego wiernego sługi Józefa nie ma przypadków przegranych. Te współczesne cuda nie są odizolowanymi zjawiskami, ale raczej ogniwami potężnego łańcucha łask, który rozciąga się na przestrzeni wieków, potwierdzając, że gdy prawdziwa wiara łączy się z wstawiennictwem tej wielkiej świętej, cuda nie są reliktami przeszłości, ale żywą rzeczywistością, która nadal przemienia dzisiejsze życie, sprawiając, że góry problemów wydają się jak ziarenka piasku przed boską mocą. Pozornie nierozwiązywalne kryzysy znajdują kreatywne rozwiązania, których nikt nie mógłby przewidzieć po ludzku, a najciemniejsze noce duszy ustępują miejsca świtom tak promiennym, że oświetlają nie tylko potrzebujących, ale i wszystkich wokół nich, w kaskadowym efekcie łask, który dowodzi aktualności słów święta Teresy z Awili. Nie przypominam sobie, abym kiedykolwiek prosiła świętego Józefa o cokolwiek, czego by mi nie spełniono. Ta niezwykła moc nie jest ani magią, ani przesądem, ale owocem wyjątkowej relacji z Chrystusem, którego pomógł stworzyć, duchowego autorytetu zdobytego przez cichą wierność małym rzeczom Nazaretu, który teraz jest oddany na służbę wszystkim tym, którzy tak jak on pewnego dnia staną twarzą w twarz ze swoim egzystencjalnym Egiptem i Betlejem, dowodząc, że dla święta Józefa i dla Boga, któremu służy, nie ma spraw zbyt małych lub zbyt wielkich, są tylko potrzebujące serca, które chcą zaufać potędze Modlitwy i Bożej dobroci, która nadal czyni cuda na świecie za wstawiennictwem tego kochającego Ojca, który nigdy nie opuszcza swoich duchowych dzieci. Cudowna modlitwa do święta Józefa o niemożliwe. Módlcie się z wiarą. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. O chwalebny święty Józefie, wybrany przez Boga spośród wszystkich ludzi na przybranego Ojca Jezusa Chrystusa, wiernego opiekuna Maryi Dziewicy i podporę świętej rodziny, zwracam się do Ciebie w tym momencie ogromnej potrzeby, gdy wszystkie drzwi wydają się zamknięte, a ludzkie rozwiązania zostały wyczerpane. O święty Józefie, święty milczenia i Bożej opatrzności, którego wiara przeniosła góry trudności. Otworzyłem drzwi, które były zamknięte w moim życiu. Rozwiej przeszkody, które wydają się nie do pokonania. Daj mi mądrość, abym mógł podejmować właściwe decyzje. Zapewnij niezbędne zasoby we właściwym czasie. Przywróć to, co jest zepsute w moim życiu rodzinnym. Wylecz choroby, które lekarze uważają za nieuleczalne. Przynieś pokój tam, gdzie panuje konflikt i podział. Obiecuję Ci, wierny święty Józefie, że jeśli wysłuchasz mojej prośby, będę rozprzestrzeniał tę otrzymaną łaskę dla większej chwały Bożej. Będę Cię czcić jako mojego specjalnego opiekuna. Będę naśladować Twoje cnoty w moim codziennym życiu. Poprowadzę innych do poznania Twojej mocy wstawiennictwa. Pamiętaj, kochający Ojcze, że nigdy nie słyszano, aby któryś z Twoich wyznawców został przez Ciebie porzucony. Ufając tej pewności, wzywam Cię całą mocą mojej wiary. Święty Józefie, pomóż mi w potrzebie, pomóż mi. Święty Józefie, rozwiązując to, co niemożliwe, oświecaj mnie. Święty Józefie, opiekunie w udrękach, pomóż mi. Tak jak Ty, ukochany święty Józefie, z nieskończoną miłością opiekowałeś się dzieciątkiem Jezus, chroniąc je przed zimnem nocy betlejemskiej, chroniąc przed niebezpieczeństwami na drodze do Egiptu, podtrzymując go pracą swoich rąk w Nazarecie, tak dziś proszę Cię, weź moje życie i życie mojej rodziny pod swoją potężną opiekę. Abym za dwadzieścia cztery godziny, dzięki Twojemu potężnemu wstawiennictwu, mógł zobaczyć. Drzwi, które wydawały się zamknięte, otworzyły się w niewytłumaczalny sposób. Rozwiązania pojawiają się tam, gdzie wcześniej były tylko przeszkody. Światło nadziei świeciło tam, gdzie panowała rozpacz. Ręka opatrzności działająca widocznie. Niemożliwe staje się rzeczywistością dzięki wierze.
Niech ten cud, na który czekam, będzie ku chwale Boga Wszechmogącego. Dla czci Twojego ojcowskiego wstawiennictwa. Aby wzmocnić moją wiarę. Dla dobra mojej duszy. Dla zbudowania tych, którzy są świadkami tej łaski. Obiecuję Ci, wierny święty Józefie. Ujawnij swoją moc wstawiennictwa. Niech Twój wizerunek będzie na honorowym miejscu w moim domu. Naśladuj swoje cnoty w życiu codziennym. Odmawiaj tę potężną modlitwę regularnie. Bycie narzędziem pomocy potrzebującym. O święty Józefie, dla którego nie było nic niemożliwego w opiece nad świętą rodziną, spraw, aby cuda Twojej opieki powtórzyły się także w moim przypadku. Amen. Umiłowani bracia w Chrystusie, jak właśnie dowiedzieliśmy się w tej pełnej mocy podróży wiary, modlitwa do święta Józefa w sytuacjach beznadziejnych nie jest tylko tradycją religijną, jest żywym kanałem cudów, który działa do dziś. Święty Józef, skromny cieśla, który stał się patronem rzeczy niemożliwych, pokazuje nam poprzez tę modlitwę, że żadna sytuacja nie jest na tyle poważna, by nie mogła zostać przemieniona za wstawiennictwem tego więtnego świętego. Żadna modlitwa nie jest daremna, jeśli odmawia się ją z otwartym sercem i szczerą wiarą. Żadne serce nie jest tak zranione, żeby nie mogło zostać uzdrowione potężną ręką Boga poprzez świętego Józefa. Świadectwa, które otrzymujemy każdego dnia, dowodzą tego, poczone w uszy od tajemniczo spłaconych długów, po pojednanie rodzinne po latach rozłąki, od pracy zdobytej w ostatniej chwili, po niewytłumaczalne wyleczenia święty Józef ciągle działa. Dlatego kończąc tę chwilę łaski, zapraszam Was. Udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje cudu. Zapisz tę modlitwę na swoim telefonie komórkowym na pilne chwile. Spróbuj modlić się przez trzy dni z rzędu i zobacz, jak działa ręka Boga. Zostaw w komentarzach święty Józefie, módl się za nami i napisz swoją prośbę modlitewną. Pamiętaj, tak jak święty Józef znalazł rozwiązanie wszystkich problemów świętej rodziny, tak też znajdzie odpowiedź na twoje niemożliwe. Po prostu zaufaj i trwaj w modlitwie. Niech wymowne milczenie świętego Józefa to samo, które rozbrzmiewało w warsztatach w Nazarecie i na zakurzonych drogach Egiptu, przemówi dziś do twojego serca boskim językiem, przemieniając twój niepokój w pokój, twój strach w odwagę, twoje wątpliwości w niezachwianą wiarę. Niech ten święty dnia codziennego, mistrz uważnego wsłuchiwania się w głos Boga, objawi ci w prostych znakach życia codziennego odpowiedź, za którą tak bardzo tęskni twoja dusza.
Niech Twoje potężne wstawiennictwo wykute w szkole pokory i ukrytej pracy otworzy niebiosa nad Twoim życiem, tak jak niegdyś otworzyło bramy Betlejem w najbardziej potrzebnej chwili, sprawiając, że deszcz łask spłynie na Ciebie w tak wielkiej obfitości, że przepełni wszystkie sfery. Twoje słabnące zdrowie, Twoje skromne finanse, Twoje zranione relacje, Twój stagnacyjny zawód. A gdy zegar wybije te same dwadzieścia cztery godziny, w tym samym tempie, w jakim Józef znalazł rozwiązanie dla narodzin Maryi, dla ucieczki przed niebezpieczeństwem, dla utrzymania świętej rodziny, obyś powrócił tu nie jako ten, kto prosi, ale jako ten, kto jest świadkiem, by opowiedzieć ze łzami wdzięczności, jak niewidzialna ręka Ojca, poruszona wstawiennictwem tego wiernego sługi, poukładała elementy, które wydawały się zagubione, przywróciła marzenia, które wydawały się martwe, i przepisała Twoją historię złotym atramentem Bożej Opatrzności. Niech Twoje dzisiejsze ostatnie amen wypowiedziane ze łzami lub głosem drżącym z nadziei będzie czymś więcej niż prostym słowem, a pierwszym świętym ogniwem cudownego łańcucha, który już rozbrzmiewa w niebiańskich przedsionkach, gdzie aniołowie zapisują Twój wołanie w wielkiej księdze boskiej opatrzności. Ten łańcuch łaski, utkany za kulisami w niebie przez samego święta Józefa, rozpoczął swój nadprzyrodzony ruch już w chwili, gdy jego serce otworzyło się na tę modlitwę. Bo ta sama niezachwiana wiara, która sprawiła, że pokorny Józef w nadprzyrodzony sposób obudził się w środku nocy, gdy anioł objawił mu we śnie groźbę Heroda, teraz działa na jego korzyść ze zdwojoną siłą. To samo natychmiastowe posłuszeństwo, które skłoniło go do opuszczenia Egiptu bez zadawania pytań, teraz porusza serce Boga w kierunku jego potrzeb. Ta sama Boża opatrzność, która podtrzymywała świętą rodzinę na pustyni i w warsztacie w Nazarecie, teraz objawia się w twoim życiu, reorganizując to, co wydawało się utracone. I tak jak Józef swoimi błogosławionymi rękami zamieniał surowe drewno w użyteczne meble, tak teraz boski niebiański cieśla pracuje w ciszy, aby je przemienić. Twój dom w sanktuarium pokoju, gdzie panował niezgoda. Twoje ciało w zdrowej świątyni, tam gdzie była choroba. Jego życie w żywym świadectwie tam, gdzie panowała rozpacz. Właśnie w tej chwili, gdy wypowiadasz tę modlitwę, niebiosa są już w ruchu, aniołowie opatrzności już zostali wysłani, drzwi niemożliwego zaczynają się już poruszać na duchowych zawiasach, a rozwiązanie, którego nie możesz sobie nawet wyobrazić, jest już w drodze, przynoszone przez niewidzialne ręce kochającego Ojca, który nigdy nie opuścił żadnego ze swoich duchowych dzieci. Niech zatem Twoje amen będzie pieczęcią tego świętego przymierza między Twoją wiarą a wstawienniczą mocą świętego Józefa, przymierza, które już teraz wydaje owoce w ogrodach niebieskich, jeszcze zanim Twoje fizyczne oczy zdążą kontemplować cud, który jestem absolutnie pewien już zaczyna się urzeczywistniać w Twoim życiu.